Siemanko, soreczki, że wstawiamy we wtorek, bo nie możemy w sobotę dzisiaj. Tylko we wtorek musimy wstawiać, bo coś tam nam się stało z tabletem i musiałem go resetować. I to trwało 2 dni. Ale zdążyliśmy nagrać filmik i zdążyłem przegrać sobie na pendrive'a. No i teraz zaczynamy dalej, nie? Ciąg dalszy. No to jedziemy. Jedziemy do garażu, bo mówiłem o moich planach już w następnym filmie. Czyli, że to jest ten nasz plan, że jak znaleźć sportowy samochód, który się nazywa Zero. To jedziemy sobie BMX-em, bo Franklin BMX-a sobie pożyczył skądś. Franks. Dobrze. No zaraz to jesteśmy blisko. Jest to tu. O, coś tam się nam pojawiło na mapie. Musimy jechać. Sprawdzimy, może kasa tam jest. Babcia kaska. Oj! Oj! Przepraszamy. Przepraszam, zabiłem się. Franklin, jak jeździsz? Dobrze. No poczekamy chwilę i zrobimy kod. Tyk, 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 tyk i tyk, tyk. O, powinien nam się BMX już pokazać. Teraz. Pyk, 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 pyk. O, mamy już BMX-a naszego. Chodź, wsiadaj do BMX-a, do BMX-a, do BMX-a. Oj, Franklin. Nie umiesz, to zrobimy sobie na prosto. Jedziemy krosikiem. Franklin, przejeżdżasz ludzi, nie widzisz? O, nasza ulica. O, jedziemy sobie przez szkołę zaraz. Oj, oj! Dobrze. O, skocznia i mamy BMX-a zaraz. Dobra, Franklin się obalił. To super. I zaraz w tym czasie ukradniemy komuś BMX-a stamtąd. To jest pożyczenie BMX-a, nie ukradnięcie. Jedziemy sobie Franklinem. A, już widać, widzę na mapie, że jest garaż.
I ulica, która jest bardzo zła, czyli jest dużo gangsterów. Się kręci tutaj u nas. O, jedziemy sobie na jednym kole. I hop! Przeskoczyłeś, Franklin, brawo. Dobra, sobie już poskaczesz później po filmie. Dobra, w tym czasie jak dopiero się nam ładuje chyba, o, już jesteśmy, dobrze. O, nasze auta. Patrzcie. Mamy sobie takie autko. A tu mamy sobie następne auto. Tu sobie nam BMX nasz. To jest taki Charger w stylu. Dobrze. Pokazuje nam się u góry w lewym górnym rogu ikonka, którą trzeba kliknąć. Dobrze. Kliknąłem. Pojawią mi się nazwy <clears throat> samochodów. Dobrze, to szukam tego samochodu. O, już mam Zertron. Zertron jest. O, trzeba poprawić kamerkę, bo źle trzymamy. Ktoś nam źle trzyma. Dobra, Zertron, dwa razy naciskamy X, czy tam nie wiem, jak to się tam gra na PlayStation lub na Xboxie. <coughs> Dobrze. O, patrzcie.
And we giving some of the greatest love the world has ever felt.
Pojawia nam się taki samochód. Można sobie wziąć go i pojechać sobie szybko na lotnisko, bo tu Franklin ma blisko garaż lotniska, patrzcie. Możemy sobie zaraz jechać tam prosto. No, już jedziesz, Franklin, jak wariat. O! Za chwilę będziemy. No, widzicie lotnisko. No i ten samochód jak zawsze ma złe hamulce. Chodzimy na lotnisko. Dobra, wjeżdżamy sobie bokiem. No i patrzcie, jesteśmy na lotnisku, można sobie powariować tu. Albo wjeżdżać pod samoloty, które startują. Patrzcie, ruszamy za nim, o, szybkie jest. Patrzcie, nie wyleci w górę. Strzeliłem w niego. O, patrzcie, stanął nagle nam. Jesteśmy szybsi.
Szybszy. Dobra. No, widzicie, to jest to autko. Tak zazwyczaj wygląda. Dobrze. Idziemy sobie. O, jakiś chłopek. Dobra. Papa chłopku. Dobrze, to już będzie chyba koniec filmu. Zobaczcie. To pod koniec filmu sobie polecimy w górę. Dobrze. <clears throat> Mój kamerzysta coś ma do was. Oj. Dobrze, kamerzysta, mów.
100 lajków w górę, pa.
Nie, soreczki, nie 100 lajków, bo ciągle mówimy 10 lajków w niektórych filmach. Dawajcie nam po 10 lajków i to w wszystkich filmach, nie musicie w tym filmie, który napisałem w opisie 100 lajków w górę, następny film. 10 lajków chcemy, nie chcemy więcej. Dobrze, to na razie.
To papa, na pewno ta fura wam się spodoba.
To pa. Tak, w następnym filmie będzie chopper. Pa.
No to papa.